Witam wszystkich i witam ponownie na naszym kanale. Dziś przedstawiamy intrygujący temat, którego nie możesz przegapić. Ujawnimy najbardziej intymne sekrety, które mogą rozpalić pasję i wzmocnić więź w parze. Tak, porozmawiamy o trzech kluczowych obszarach kobiecego ciała, których stymulacja może wywołać niezwykły poziom pobudzenia. Zatem bez zbędnych ceregieli przyjrzyjmy się psychologicznym podstawom tych tajemnic. Zanim zaczniemy, należy pamiętać, że każdy organizm jest wyjątkowy i to, co działa na jedną osobę, może nie być skuteczne u innej. Otwarta komunikacja i zgoda to podstawowe filary każdej intymnej interakcji. Teraz odkryjmy pierwsze miejsce, które może zwiększyć kobiece podniecenie – szyję. Szyja to niezwykle wrażliwy obszar, pełen zakończeń nerwowych, które reagują na nawet najsubtelniejszy dotyk. Lekka pieszczota lub delikatny pocałunek mogą przejść po kręgosłupie niczym elektryczny dreszcz, budząc falę emocji. Według badań skóra szyi jest cienka i bardzo podatna na stymulację, co czyni ją uprzywilejowanym obszarem zwiększającym przyjemność. Przejdźmy teraz do drugiego sekretnego miejsca, wewnętrznej strony U D. Obszar ten jest równie bogaty w zakończenia nerwowe, dzięki czemu jest niezwykle podatny na dotyk. Lekkie, drażniące dotknięcia mogą wywołać uczucie mrowienia, które zwiększa oczekiwanie. Co więcej, bliskość genitaliów zwiększa intensywność, tworząc kuszące doświadczenie pełne oczekiwań. Z psychologicznego punktu widzenia obszar ten ma potężną moc, ponieważ bawi się oczekiwaniem na to, co ma nadejść, budząc zarówno fizyczne, jak i psychiczne pożądanie. Jest to taniec intymny, który wynosi przeżycie na inny poziom. Wreszcie dochodzimy do trzeciego i ostatniego obszaru. Piersi, zwłaszcza sutków. Te małe obszary skupiają dużą liczbę zakończeń nerwowych, co czyni je wyjątkowym źródłem przyjemności. Stymulacja, czy to poprzez pieszczoty, pocałunki, czy nawet lekkie szczypanie może wywołać falę przyjemności, które przepływają przez całe ciało. Co więcej, stymulacja sutków daje nie tylko satysfakcję fizyczną, ale także aktywuje głębokie połączenie psychologiczne, wzmacniając zaufanie i intymność między parami. U niektórych kobiet ta stymulacja może nawet doprowadzić do orgazmu. Podsumowując, zbadaliśmy trzy obszary, w których właściwy dotyk może wyzwolić niezwykły poziom podniecenia. Szyję, wewnętrzną stronę U D i sutki. Jednak nigdy nie zapominajmy, że prawdziwy sekret tkwi we wzajemnym zrozumieniu i szanowaniu granic i pragnień.
Chętnie poznam Twoją opinię. Co sądzisz o tych intymnych tajemnicach? Czy odkryłeś inne obszary, które zwiększają pobudzenie? Podziel się swoimi doświadczeniami i wskazówkami w komentarzach. I nie zapomnij polubić, zasubskrybować i kliknąć dzwonek, aby uzyskać więcej fascynujących treści na temat ludzkich zachowań i relacji. Dziękujemy, że przyłączyłeś się do nas dzisiaj. Pamiętaj, że intymność to podróż pełna eksploracji i wzajemnego połączenia. Zawsze utrzymuj otwarte linie komunikacji i ciesz się odkrywaniem, co sprawia, że dusza ukochanej osoby wibruje. Do następnego razu bądźcie ciekawi i bądźcie w kontakcie.